Dzień dobry, witam serdecznie u Amatora w kuchni. Tak jak tutaj widać na załączonym obrazku, dzisiaj będzie zupa. Zupa bardzo prosta, ale tylko dla mnie. Czyli jedna porcja, będzie to zupa czosnkowa. Zapraszam. Składniki potrzebne do zupy, no to mały ziemniak, filet z kurczaka, kromka na grzanki, jakieś pół litra rosołu, bulionu, co macie, może być z rosołu, jak gotujecie, jakieś pięćdziesiąt mililitrów mleka, a to na końcu będziemy dodawać oliwa, no i przede wszystkim czosnek oraz pietruszka. Na początku zajmiemy się czosnkiem. Taka główka czosnku jakieś czterdzieści gram, czterdzieści pięć waży. Obieram i przeciskam. No to teraz jazda z czosnkiem. Przeciskam na razie do miski. Ach, pięknie. Tak, żeby się nic nie zmarnowało. Proszę bardzo. Ziemniaki kroję małą kostkę, a mięso pójdzie w całości do bulionu. Do garnka, proszę Państwa, odrobina oliwy, nie za dużo. Podgrzeję i za chwilę wrzucimy czosnek, tak aby troszeczkę yy, uwolnić aromat z niego. Chwilkę podsmażymy, tak żeby nie przypalić. Zalewam bulionem całość.
Przemieszam. Tak jak powiedziałem, to jest zupa na jedną porcję, czyli dla mnie. W trakcie oczywiście możemy dolać wody, gdy nam y, odparuje. I teraz wrzucę do tego ziemniaki. Proszę bardzo. I fileta, kawałek. Jakieś może tutaj jest sto gramów. I w ten sposób gotuję jakieś dwadzieścia minut. To na razie tyle. Jest chwila czasu, więc kroję tą małą kromkę na kawałki, z której powstaną grzanki. <laughs> Na patelnię daję odrobinę oliwy i wciepniemy do tego nasz chleb. I za chwilę będą grzanki gotowe. Grzanki podgrzewam na ogniu, aż będą chrupiące. Sprawdźmy zupę. Jak widać, bulionu i troszeczkę wyparowało, więc doleję. No już mi brakło bulionu, więc yy, wody. I teraz przyprawię to pieprzem. Ilość dowolna, tak jak lubicie. I solą, ale sól to tak w międzyczasie. Sól, tak pamiętajcie, aby trochę, bo rosół czy mieliście już doprawiony na pewno. Także pamiętajcie o tym, żeby nie przesadzić z solą. Gotujemy oczywiście do momentu, gdy ziemniaki będą miękkie. Sądzę, że taka mała kostka to, tak jak powiedziałem wcześniej, dwadzieścia minut w zupełności starczy i mięso też się yy, zrobi w tym czasie.
Grzanki gotowe. dwadzieścia minut minęło. Więc kosztuję, jak smakuje zupa. Bardzo dobra. Zobaczymy, czy są miękkie ziemniaki. Też są miękkie. Ok. Więc mięso na razie na talerz, na bok. A ja wyłączę teraz palnik i słuchajcie, teraz muszę wziąć taką maszynę i wszystko zblendować. Więc blenduję. Dolewam do tego ciepłe mleko i zupa, i zupa praktycznie gotowa. Ok. No to teraz tylko zostały nasze dodatki. Mięso kroję na kawałki. Ależ będzie <clears throat> wyżerka. Naprawdę gorące. Dobra. To jest pietruszka. Pietruszka. Świeża pietruszka. To jest. No i teraz, proszę Państwa, to co czekamy wszyscy. Chodź tu, pietruszko. Na zupkę. Zupa czosnkowa. Zupa czosnkowa. Ale zanim to dam, to może dam mięso tutaj. Mięso. Zaleję to zupą. Zobaczcie, faktycznie jedno, jedno talerzowe danie, że tak powiem. Do tego grzanki.
I świeża pietruszka. Proszę bardzo. I zupa, proszę Państwa, czosnkowa. Przepyszna. Także polecam zrobić rozgrzewającą zupę czosnkową, bo naprawdę warto. Smacznego, amator w kuchni. Zupa czosnkowa z grzankami i z mięsem, i z pietruszką. Polecam.